Ten odcinek balustrady jest to odcinek narożny, także musimy tutaj giąć rury. Poręcz 42,4 mm średnica rury oraz wypełnienie pozostałe 4 rury o średnicy 30 mm. Gięcia będziemy dokonywać na tej giętarce, ale jak poszukać wymiaru rury? Już Wam mówię. Tutaj mam kawałek rury. On został ucięty na długość 1000 mm. Ta rura jest o długości 1000 mm i jest zagięta pod kątem 90 stopni. To jest rura, która od początku, chyba samego początku tutaj, odkąd mam giętarkę, służy mi właśnie do pomiarów. Wykorzystuję tą rurę, wkładam ją tutaj tak, jak będzie przebiegała poręcz. No ale widzimy, że tej rury nam brakuje, tak? Brakuje nam na wysokości i brakuje nam tutaj na długości. Mierzę te wartości dwie, dodaję do rury. Wiem, że rura była ucięta przed gięciem na 1000 mm, czyli do 1000 dodaję te dwie wartości, które mi tutaj brakują. Tnę rurę, przystępuję do gięcia i mam pewność, że po gięciu nie zabraknie tej rury. Oczywiście można zawsze tam dać naddatek rzędu 50 mm na stronę w razie W, żeby potem to dociąć. Lepiej dociąć niż zagiąć za krótko. Dalsze postępy w następnym ujęciu, także śledźcie Stalowy Kanał, obserwujcie, łapkujcie. Pozdro!